Przy dobrej zabawie czas zawsze szybko leci. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzywy, witam na moim kanale, w którym dzisiaj skończymy drugi już sezon w Serie B tym razem, ale w tym momencie ja wszystkich zapraszam do odwiedzenia linków w opisie, wiecie co tam się znajduje, a także do subskrybowania oraz łapkowania tego materiału. A my lecimy do, tak jak już wspomniałem, czterech ostatnich meczów tego sezonu, przynajmniej sezonu zasadniczego. O, tak będzie najłatwiej powiedzieć. Lecimy do meczu, słuchajcie, z Pizą. Dokładnie tak. Znajdujemy się na trzecim miejscu. Czekają nas mecze z Pizą, Brescią i nie pamiętam z kim jeszcze, muszę zobaczyć, uwaga. Pisa, Brescia, Alessandria i Ternana. No, tak więc będzie ciekawie, tak wam powiem. Jest szansa na mistrzostwo, jest szansa na drugie miejsce i jest szansa równie dobrze, no nie wiem, na... Właśnie, ciekawe jak nisko jesteśmy w stanie spaść. No w zasadzie to my możemy spaść, jeżeli się wszystko niekorzystnie potoczy, nawet na siódme, ósme miejsce mniej więcej. A nawet na dziewiąte, ale to już tak mówię, będąc humanistą, bo ja z matematyką mam niewiele wspólnego. Tak więc jeżeli coś źle obliczyłem, to przepraszam was bardzo. O, zobaczcie, Pisa będzie grała z Wenecją, Spal i Cremonese. Więc zobaczymy tak, z kim gra Wenecja z pierwszego miejsca. I to jest tak, Monza na rozkładzie, więc też drużyna z czołówki. Pisa, Brescia i Alessandria, więc większość z tych zespołów czołówka. Crotone, jedynie Udinese na rozkładzie, więc fajnie, że sobie punkty ukradną. My wiemy, z kim gramy. Udinese, no Bari i Crotone. Tak więc, aha nie, no Bari tutaj może punkty ukraść, niekoniecznie, ale tutaj Crotone ważne, że sobie ukradną punkty, a Cremonese, no Pisa jedynie chyba jest tym najcięższym przeciwnikiem, może Monza. Brescia z Wenecją, mam nadzieję, że ugra im punkty. No będzie ciekawie, słuchajcie, trzeba obserwować na bieżąco. Ten odcinek na pewno będzie niezwykle emocjonujący i na dodatek nie jesteśmy faworytem w starciu z Pizą. Football Radar jak zwykle nas tutaj męczy. Dobra, lecimy do meczu z Pizą. No boję się naprawdę tego meczu. Niesamowicie, bo nasza ostatnia tendencja wyjazdowa w meczach wyjazdowych no jest średnia, jak mam być szczery, jest naprawdę, naprawdę średnia. No co, no to jest nasz domyślny skład, nie będę nic kombinował, Masolon na bramce. Lecimy, lecimy do meczu, słuchajcie. Tylko nie wiem, co im teraz powiedzieć, czy im narzucić presję, czy nie. Strasznie, kurde. Presja jest po stronie przeciwnika, więc co mamy do stracenia? Pokażcie zęby w tym meczu.
Czemu by tak nie powiedzieć? Spróbujemy, nie? Ścisłe krycie na zawodnikach z przodu. Presujemy też oczywiście bocznych obrońców. Moi drodzy, lecimy do meczu. Lecimy do meczu bardzo ważnego dla nas w kontekście ewentualnego awansu. Zachęcamy. Wyjdę, powiem wam szczerze, ostrożnie to spotkanie. Jakieś mam takie przeczucia, że złe, że z tą defensywą z tyłu może być różnie. O, proszę bardzo, jakaś akcja, ale nie. Tutaj przeciwnicy wyłapują tę piłkę. Brewer nie doszedł do podania od Ricardiego. O, Tomasz Kupisz. Mam nadzieję, że nie kupisz sobie zwycięstwa w tym meczu. Mamy mega dużo szczęścia, bo Cohen nie trafia chyba z pół metra w bramkę. Oczywiście przesadziłem teraz, ale no nie wyglądało to za dobrze. Wrzutka na Cohena. Ojej, dużo szczęścia mamy teraz, dużo szczęścia. Poprzeczka tam była, zażądaj więcej dam, bo kurde nie prezentują się zbyt dobrze na początku tego meczu. Panowie, jazda, jazda, biała gwiazda, no. Ricardi. Kupisz. No i przegrywamy 1-0. Super. Ekstra. Nie wiem, jak jeszcze podsumować tę akcję. Ale może jakaś odpowiedź będzie? Zobaczmy. Butaro. No nie, jeszcze dłużej czekaj z tą piłką. Jeszcze dłużej czekaj na podanie. O! Dało się podać. Nieźle. Borges. Odier. Butaro. Scalvini, Butaro, Odier. Ładnie do Borgesa. Wrzucaj, wrzucaj, wrzucaj. Nestorowski. Jest! Mamy 1-1. Pięknie, piękna akcja. Bardzo dobrze, panowie, bardzo dobrze. Odpowiedź jest. Odpowiedź jest. Teraz tylko niech się to trzyma. Niech się to trzyma. Akcja Pizyjczyków, jeżeli tak się w ogóle to odmienia. Zobaczmy. Podejdź, podejdź. No, nie cierpię takiego pressingu na alibi. To po prostu mnie doprowadza do szału po prostu. No. No podejdź, kurde, no czemu wy tak źle kryjecie, tak źle atakujecie piłkę. Wow, ale znowu szczęście. To już chyba był drugi słupek albo poprzeczka w tym meczu. No jesteśmy dość mocno bombardowani, przyznam. Dobra, 1-1 do przerwy. 1-1 do przerwy. Oj, nie, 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 nie. Ja jestem niezadowolony z tego, jak wygląda to spotkanie. Macie się pokazać dużo lepiej. Pisa nas po prostu gniotła. To jest w ogóle fakt, że my tą bramkę strzeliliśmy, jak mam być szczery. Więc panowie, standardowa tutaj mentalność i zachęcamy was do lepszej gry w tym meczu. Doda chyba za chwilę zejdzie. Ojej, 6-1 ocena.
To wzrosło do 6,2, no ale dobra, poczekajmy jeszcze. 6,3 teraz jest. Bruoli ocena 6,4. Ty schodzisz i wejdzie Candelone. Tak jest. Pierwsza zmiana już po naszej stronie. Doda wzrósł do 6,4, więc jest szansa. Tendencja zwyżkowa, tak bym powiedział. Borges, dawaj, dawaj, chopie, dawaj, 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 proszę cię. Nestorowski. Jest! Wygrywamy! Ależ tam był fart teraz, ja pierdzielę. Jeszcze pewnie będzie, nie ma, chyba nie ma analizy VAR. Ładnie, ładnie, panowie. Bardzo dobrze. Ja tutaj naprawdę muszę uważać na wszystko. 6,5. Doda był przed chwilą 6,1 jeszcze, więc dobrze. Jezu, 10 minut do końca. Mamy akcję, dobra, zobaczymy, jak ona się potoczy. De Rose będzie dośrodkowywał albo strzelał, zobaczmy. Strzał, aj, chyba tam poprzeczka była. Dobra, słuchajcie, defensywnie, taktyka i zmiany. Wejdzie Broch, tylko za kogo? Dobre pytanie. Wiecie co, ryzykuję, ja nie robię żadnych zmian już, bo oni grają wszyscy bardzo dobrze. Doda ma 6-4, ale to jest jakby tendencja zwyżkowa. A dobra, wiecie co, wejdzie Akadli tutaj i zagramy taką piątką tutaj z tyłu. Odier De Rose w ten sposób. Nestorowski jako taki podwieszony, tak jest, atak. Więcej dyscypliny, mniej dryblowania, tempo niżej, gra na czas, szukaj stałych fragmentów gry i bez piłki znacznie niżej się osadzimy. Znacznie, znacznie niżej, tak jest. Bez gry na spalonego i nie będziemy przeszkadzać bramkarzowi. Dobra, moi drodzy, Akadi wchodzi za Dodę i liczę tutaj na pozytywne zakończenie tego meczu. Zaapeluję o koncentrację, jeszcze raz im powiem. Proszę, niech to się kończy, niech to się kończy. Jest, jest, jest! Wygrywamy! Pierwszy z czterech meczów, niesamowicie ciężkich. Pisa naprawdę trudny teren dla nas, szczególnie, bo na wyjeździe nam idzie teraz ostatnio dość tak kiepsko. Zobaczmy, jak inne wyniki się tutaj, jakie inne wyniki tutaj miały miejsce. O nie, Odier teraz wypada <laughs> na kolejny mecz. Okej, Wenecja chyba swój mecz przegrała, na to wychodzi. Albo inaczej, zobaczmy po prostu statystyki, wiadomości, mecze, spotkanie, wyniki. O! Jak to miało miejsce? My wygrywamy z Pizą. Wenecja remisuje z Monzą. Udinese wygrywa, Cremonese remisuje. Super, więc my oddalamy się od aktualnego czwartego miejsca na 2 punkty. Jeszcze czekamy na wynik Crotone, które gra chyba z Brescią? Nie, z Reginą gra Crotone. Okej, dobra, lecimy do następnych spotkań. Modena spada do włoskiej Serie C. Żegnamy ich za to, że nam urwali punkty. Nie chcemy was widzieć więcej w tej lidze. <laughs> Crotone remisuje!
Bardzo dobrze, a Brescia przegrywa. Bardzo korzystne dla nas wyniki. Teraz trzeba liczyć tylko na potknięcie się Udinese i Wenecji i będzie fajnie. I będzie fajnie. Jesteśmy faworytem w starciu z Palermo. <laughs> Już gramy przeciwko sobie według mnie. Jesteśmy faworytem w starciu z Brescią. Zobaczmy, jak ten mecz się potoczy, moi drodzy. Dobra, lecimy do tego meczu z Brescią. Nie ma co dłużej przedłużać. Dłużej przedłużać. Wybaczcie za te kolokwializmy i przejęzyczenia, nieważne. To jest nasz najlepszy możliwy skład, ale wiecie co, ostatnio ten Bruori coś mi nie pasuje. Coś tak dziwnie gra, więc dam tam chyba Kuna. Z tego co pamiętam, to on dość dobrze sobie radzi w meczach o dużą stawkę. O ważne mecze ma. No, nie wyklucza wahań formy. Dobra, damy Kuna. Czemu by nie spróbować w ten sposób? Dobra, nie przedłużając, lecimy do meczu. Wiecie co, dam tak. Trzymajcie się planu, bądźcie cierpliwi, a będzie dobrze. Bo jakoś boję się tych poleceń od trenera ostatnio. Od trenera, od asystenta. Zdemotywowany Marconi. Genialnie, lepiej się nie dało rozpocząć tego meczu. A, jeszcze muszę taktycznie tutaj poinstruować moich zawodników, jak mają się zachować względem swoich przeciwników. Zapomniałem. Zatwierdź zmiany, tak jest. Zobaczmy, zobaczmy, zachęcamy ich i lecimy. Oni zaczynają. Zobaczmy. Okej, jesteśmy przy piłce. Ładnie tutaj pograli, szybko. Giron, Luperini, De Rose, Riccardi. Ładna długa piłka na Nestorowskiego. Zobaczmy, co z tego będzie. Nestorowski będzie wrzucał, ale tam nikogo nie było. De Rose, Luperini, De Rose, Borges. No i co? Wrzuta na Nestorowskiego. Okej, było groźnie. Giron. Obiecujący początek z Animuszem to zaczęliśmy. De Rose, Marconi, Luperini. Ładnie do Girona. Giron, dawaj, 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 dawaj. Ale piłka nie dochodzi do Kuna, a Nestorowski ponad bramką. No było ciekawie, było ciekawie. Udinese na ten moment skoczyło na drugie miejsce, na pierwsze miejsce. <laughs> Wenecja przegrywa z Pizą. Nic się nie dzieje w tej pierwszej połowie póki co. Liczę na jakąś odbudowę. Jedyne co zaliczamy, to żółte kartki. Nie jestem zadowolony z tej połowy. Musicie pokazać z lepszej strony i pokazać wolę zwycięstwa. I zachęcamy na rozpoczęcie tej drugiej połowy. Pisa już 2-0 wygrywa. Kurde, jakby się udało wygrać, to byśmy tak mieli komfortową sytuację. Byłoby genialnie. Giron, Kun strzela. Jest! Jest! Ależ uderzenie Kuna, warto było mu zaufać. Ależ to uderzył, ale jajca. Uff, w końcu, w końcu. Jezus Maria, w tym momencie jesteśmy pierwsi. Lecimy, panowie, lecimy! Ale Brescia teraz przy akcji, przy piłce.
Jezu, byleby tego nie wypuścić. Bardzo proszę, bardzo proszę. Ładny pres tutaj. I mamy piłkę, Borges. Dawaj. Ładnie do Kuna, wypuszczasz go i podaj. Nestorowski. Jest! 2-0! Jest, jest! Ależ, ależ akcja. Pięknie. Pięknie. Pres na przeciwniku się opłacił. Ja tu już defensywnie wyjdę. I zmiany, słuchajcie, zmiany. Kogo by tutaj zmienić? Acardi. Dobra, wejdzie tak, Broch za Derozę. Niech wejdzie Candelone za Nestorowskiego. I ponadto wejdzie jeszcze Sili, bo nie gram za Ricardiego. Ja już wierzę, że to jest raczej opanowany mecz, więc tutaj takie zmiany tych najważniejszych zawodników. Zaapeluję o koncentrację im powiem na sam koniec. Mają jeszcze tutaj panowie rzut rożny i strzelili bramkę. To mi się nie podoba. To mi się nie podoba. Chyba zbyt optymistycznie tutaj wyszedłem. Panowie, proszę was, ja was bardzo... Jest koniec meczu. Uff, wygrywamy. Dokładnie, musimy nadal stąpać twardo po ziemi, to im powiedziałem. Jak wygląda sytuacja teraz? Ja pierniczę, jesteśmy na pierwszym miejscu. Tego się nie spodziewałem. Dobra, nic nie mówię, lećmy dalej, słuchajcie. Układa się to póki co bardzo, ale to bardzo dobrze. I oby tak dalej, oby tak dalej, słuchajcie, lecimy do meczu z Alessandrią na wyjeździe. Nie lubię takich meczów, bo są bardzo takie ciężkie do przewidzenia i potykaliśmy się na takich zespołach. Jeżeli my to wygramy, to ja nie wiem, co ja zrobię, naprawdę. I na dodatek Cremonese przegrywa. Tak więc słuchajcie. Aha, dobra, dwa mecze do końca, jeszcze możemy spaść pod Cremonese, jeżeli oba przegrają, oba wygrają. Dobra, nieważne, nieważne. Ten przedostatni mecz nam najwięcej powie. Znaczy, najwięcej nam powie ostatni, ale ten bardzo, ale to bardzo dużo. Lecimy, słuchajcie, do meczu następnego. Crotone, też ważny mecz dla nas, bo no 66 punktów mogą mieć, jeżeli wygrają, a grają z Perugią. Zobaczmy, Perugia gra utrzymanie i remis, okej, też no bardzo, bardzo dobry dla nas wynik, bardzo dobry, bardzo dobry. Według The Athletic to Alessandria jest faworytem, dla nas kurs nieznacznie wyższy, tak więc słuchajcie, lecimy do tego meczu. Ale będzie się działo, Boże, denerwuję się, ja się naprawdę denerwuję przy tymi meczami, nawet nie wiecie jak bardzo. Monza gra z Cremonese. Liczymy, że tutaj Monza urwie punkty Cremonese. I tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To już nas Cremonese nie wyprzedzi. O, ale to nie było pewne już wcześniej, ja już nie umiem liczyć, nieważne. Brescia gra z Wenecją. Gdyby się tutaj udało Bresci to wygrać, byłoby przewspaniale. Najpierw Brescia jeszcze przed chwilą walczyła w zasadzie o te miejsca premiowane bezpośrednim awansem chyba tam nawet. My z Alessandrią, Udinese z Crotone. Ja pierniczę, to jest jeden też z ważniejszych dla nas meczów. Tutaj najlepsze by było chyba zwycięstwo Crotone. Tak, chyba tak. No. To byśmy wtedy mieli. Słuchajcie, jeżeli Wenecja przegra i Udinese przegra, a my wygramy, to mamy chyba pewnego mistrza. Ale nie jestem pewien. I uwaga, już znamy kilka... A, niestety, słuchajcie, niestety, ale ci, co mieli przegrać, niestety wygrali. Udinese wygrywa z Crotone i Wenecja wygrywa z Brescią. Sytuacja w takim razie wygląda tak, że jeżeli znaczy, jesteśmy już pewni trzeciego miejsca. Tak chyba mogę śmiało powiedzieć, czy mi się wydaje. Bo tak, jeżeli ja teraz przegram i został nam ostatni mecz, to już nas Crotone ani Cremonese nie prześcignie, więc mamy pewne trzecie miejsce. Więc to znaczy, że bijemy się o bezpośredni awans. Ja pierniczę. Niestety znowu wypada Silva. Wcześniej był zawieszony za czerwoną kartkę, <laughs> teraz za po prostu nadmiar żółtych kartek. W takim razie ja do Rose muszę wpuścić za Luperiniego, tak chyba będzie najbezpieczniej. Odier, Giron, Borges, Nestrowski, Bruoli. Tak. No Kun jak co to wejdzie. No i co, moi drodzy, lecimy do meczu. Idzie nam ostatnio całkiem dobrze. Pokażcie, na co was stać. Zero reakcji. Dopiero teraz jakiś boost dał nam dość całkiem dobry odbiór tych rozmów motywacyjnych przedmeczowych. Dobra, moi drodzy, dobra. Pocałujcie Bobra. Zachęcamy i lecimy do meczu. Słuchajcie, to się musi udać, to się musi udać. Ależ ja się denerwuję. Mają przeciwnicy rzut rożny. Poprzeczka. Ale mamy teraz szczęście. To też czasami musi zagrać, pamiętajcie o tym. Bez szczęścia nie ma życia. Niestety, ale Ricardi żółta kartka na wczesnym etapie meczu. Panowie, budźcie się, bo na razie was tutaj nie widzę w tym meczu. Halo, halo. Przeciwnicy mają akcję, zażądaj więcej. A nie, akcja się wygasiła dość szybko. Dawać, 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 dawać. No ta pierwsza połowa na niekorzyść. Naszą. Nie jestem zadowolony z tego, co pokazaliście. Jak najbardziej. Druga połowa chcę, żeby była taka jak w meczu z Brescią, czyli pokonujecie ich i jest 2-0. Dla nas oczywiście. Jeszcze chwila i zmiany, słuchajcie. Jeszcze chwila i zmiany. Dobra, nie możemy czekać dłużej. Candelone wejdzie za Nestorowskiego. Borges niestety, ale słaba ocena, więc Almici tam wejdzie na to prawe wahadło. I chyba póki co tyle. Dam bardziej ofensywną grę. Zażądaj więcej. No panowie, jakaś akcja, halo! Dobra, jest. Zobaczmy, co się teraz będzie działo. Przechwycić to, przechwycić to. Marconi, dobrze. De Rose. Giron. Oj, on ledwo stoi, widzę. Niedobrze, niedobrze, ale... No i oddajemy piłkę za darmo. Tam był spalony, halo. No, dawać, dawać, jazda, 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 biała gwiazda. Na solo. Długa piłka na Candelone. Jezu.
Brak mi słów. Aj, strzeliliśmy bramkę, ale Scalvini zagrał ręką. Dodę dałem za Girona, bo już był tam kontuzjowany, ledwo chodził. De Rose. Bliski był tej strzelenia bramki Ricardi, ale nie doszedł do piłki. Almici, jeszcze panowie dawać, jazda, Ricardi, Candelone. Teraz, wymiana i musisz to strzelić. Tak jest! Sprawdźmy jeszcze, czy nie było spalonego. Proszę was, proszę was. Ale wydaje mi się, że nie było. Wydaje mi się, że nie było. Jest! Jezus Maria, bronimy się panowie całym zespołem. Zapalił koncentrację, polecenia, więcej dyscypliny, mniej dryblowania, tempo niżej, gra na czas, kurde, przy każdej sposobności, bez piłki, niżej. Tak. Gra na spalonego, nie przeszkadzamy bramkarzowi. Zatwierdź zmiany. I jeszcze powiemy tutaj przede wszystkim przy fazie przejścia zwolnij tempo. Długie wykopy. Tak, okej. Koniec meczu, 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 koniec meczu. Jest, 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 jest. Jest, wygrywamy. Ależ to było ważne zwycięstwo i trudne zwycięstwo, naprawdę. Bardzo dobre zwycięstwo, panowie, ja pierniczę, jeszcze jeden mecz. Jeszcze jeden mecz, my jesteśmy nadal liderem. Ja pierniczę. <laughs> Widzicie, aż mi włosy stają dęba. Ostatni mecz z Ternaną. Mecz o bezpośredni awans do Serie A. Ja pierdzielę, co się będzie działo? Ja sobie już tego nie mogę, nie wyobrażam sobie tego. Moi drodzy, musicie mi to wybaczyć, ale jestem takim troszeczkę liskiem chytruskiem. Nie wiem, ile ten odcinek ostatecznie trwa. Możliwe, że coś między 15 a 20 minut. Nie wiem ostatecznie, jak tutaj wyjdzie po cięciach, ale mecz ostatni, mecz o awans do Serie A, słuchajcie, rozegramy w następnym odcinku. Przepraszam, przepraszam, ale no. Tak więc widzimy się jutro. Musiałem, wiecie, cliffhanger tak zwany. Widzimy się jutro. W ramach komentarza, jeżeli dotarliście do końca tego odcinka, proszę was, żebyście napisali, jak bardzo jesteście oburzeni, że tak postąpiłem. A każdy w klubie ze szklanki. Yo!